Witajcie. To kolejny odcinek z serii Co wydarzy się w przyszłości. Ostatnio poruszałem temat tysiącletniego królestwa. Natomiast dzisiaj chcę się skupić na temacie sądu ostatecznego i temacie jeziora ognistego. I od razu przejdę do Pisma Świętego, Księga Objawienia, 20 rozdział, wersety od 11 do 15. Czytamy. I widziałem wielki biały tron i tego, który na nim siedzi, przed którego obliczem pierzchła ziemia i niebo, i miejsca dla nich nie było. I widziałem umarłych, wielkich i małych, stojących przed tronem. I księgi zostały otwarte, również inna księga. Księga żywota została otwarta i osądzeni zostali umarli na podstawie tego, co zgodnie z ich uczynkami było napisane w księgach. I wydało morze umarłych, którzy w nim się znajdowali. Również śmierć i piekło wydały umarłych, którzy w nich się znajdowali i byli osądzeni, każdy według uczynków swoich. I śmierć i piekło zostało wrzucone do jeziora ognistego. Owo jezioro ogniste to druga śmierć. Jeżeli ktoś nie był zapisany w księdze żywota, został wrzucony do jeziora ognistego. Także taki fragment Słowa Bożego, który mówi <clears throat> o sądzie, który nadejdzie. Ten sąd mamy, jeżeli mamy go umiejscowić w czasie, no to on jest od razu po tysiącletnim królestwie, kiedy jak czytamy, ziemia i niebo pierzchły. Nie ma już nieba i ziemi, tej, której my znamy, tej, na której też tysiącletnie królestwo miało miejsce. I czytamy o sądzie, w którym uczestniczą, jak czytamy, wielcy, mali. Oni stoją przed tronem i są sądzeni na podstawie tego, co jest zapisane o nich w księgach. No w tych księgach napisane są w zasadzie uczynki każdej z tych osób. I jeżeli mówimy w ogóle o sądzie, też sądzie ostatecznym, no to niektórzy, myślę, takie mają <laughs> przeświadczenie, tak, oczywiście ci, którzy Biblii nie czytają, że sąd w przyszłości, który Bóg dokona, to jest coś takiego, że po prostu stajesz przed Bogiem, Bóg patrzy na twoje dobre uczynki, na twoje złe. Jeżeli jest więcej tych dobrych, to masz życie wieczne. Myślę, że tak właśnie wielu ludzi funkcjonuje, tak sobie wyobraża sąd. Natomiast no tu widzimy, że na tym sądzie każdy, który tam stoi, no, jego uczynki są osądzone. Czytamy, i byli osądzeni każdy według uczynków swoich. No, na tym sądzie są wszyscy ci, którzy umarli wcześniej, a którzy nie zaufali Bogu, nie złożyli zaufania Bogu. No, czytamy tu o tym, że między innymi morze wydało umarłych, czyli ci ludzie, którzy gdzieś tam zginęli na morzach, ale też przede wszystkim no, śmierć i piekło wydały umarłych. Śmierć i piekło, czyli w zasadzie mówimy tu o czymś takim jak Hades, świat zmarłych, bo takie słowo pada w Grece, gdy tu czytamy o piekle. Więc ci wszyscy, którzy umarli, którzy nie zaufali Bogu za swego życia, są dzisiaj właśnie w miejscu dla nas niewidzialnym, które Biblia określa jako świat umarłych. W tym miejscu oni czekają na sąd ostateczny i ten sąd ostateczny właśnie jest opisany tutaj. Ten sąd ostateczny kończy się tym, że ci wszyscy ludzie, którzy na tym sądzie się znajdą, oni zostaną wrzuceni do jeziora ognistego. Jest to, jak Pismo tu mówi, druga śmierć. Każdy człowiek umiera raz pierwszy w ciele, gdy kończy się jego czas na tym świecie, natomiast każdy, kto nie złożył zaufania w Bogu, umiera po raz drugi, tak to Biblia określa, jest wrzucony do jeziora ognistego. No oczywiście to nie jest tak, że w tym jeziorze ognistym już nic nie czuje, nie ma go tam, on tam po prostu będzie żył. Będzie żył wiecznie i no, w tym jeziorze ognistym to jest miejsce wiecznej kary, męki.
Tam, jak Biblia mówi, ona mówi może tu w odniesieniu do zbuntowanych aniołów, czy do diabła, który został wrzucony też do jeziora ognistego, że oni tam będą dręczeni dniem i nocą na wieki wieków. Więc ten los spotka każdego. Jeżeli chodzi o diabła, jeżeli chodzi o tych zbuntowanych aniołów, ale także jeżeli chodzi o tych wszystkich ludzi, którzy po prostu nie uwierzyli Bogu za swojego życia. Nie ma czegoś takiego jak jakiś czyściec, czy inne różne bajki, które gdzieś tam się opowiada. Jeżeli chodzi o wieczność, jest albo życie wieczne z Bogiem na nowym niebie i nowej ziemi, w Nowym Jeruzalem, albo właśnie jezioro ogniste. Jeżeli mówimy o jeziorze ognistym, to dzisiaj tam nikogo nie ma. Tak jak już mówiłem, dzisiaj jeżeli człowiek umiera, idzie do świata zmarłych i w tym świecie zmarłych on żyje w duszy i czeka właśnie na sąd ostateczny. A jeżeli uwierzył, to jest, no też można powiedzieć, w świecie zmarłych, ale jest w raju Bożym i tam czeka na zmartwychwstanie właśnie z ciała i na życie wieczne. Bardzo dobrze to też obrazuje podobieństwo o bogaczu i Łazarzu zapisane w Ewangelii Łukasza w 16 rozdziale. Tam czytamy takie słowa, je przytoczę. I stało się, że umarł żebrak i zanieśli go aniołowie na łono Abrahamowe. Umarł też bogacz i został pochowany, a gdy w krainie umarłych cierpiał męki i podniósł oczy swoje, ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie. Wtedy zawołał i rzekł: Ojcze Abrahamie, zmiłuj się nade mną i poślij Łazarza, aby umoczył koniec palca swego w wodzie i ochłodził mi język, bo męki cierpię w tym płomieniu. Abraham zaś rzekł: Synu, pomnij, że dobro swoje otrzymałeś za swego życia, podobnie jak Łazarz zło. Teraz on tutaj doznaje pociechy, a ty męki cierpisz. I poza tym wszystkim między nami a wami rozciąga się wielka przepaść, aby ci, którzy chcą stąd do was przejść, nie mogli, ani też stamtąd do was nie mogli się przeprawić. Czyli widzimy, że ewidentnie <clears throat> jest możliwa nawet rozmowa między gdzieś tymi ludźmi, tak? Natomiast no, jest tam granica nie do przejścia. Więc mamy świat umarłych, ci, którzy są potępieni na wieczność, i raj Boży, w którym Jest tu w tej przynajmniej podobieństwie opisany też między innymi Abraham, ale też no, te słowa o raju Bożym na przykład Pan Jezus kieruje do złoczyńcy na krzyżu, kiedy mówi: zapewniam Cię, że dziś jeszcze ze mną będziesz w raju, do tego złoczyńcy, który uwierzył. Więc tak to wygląda dzisiaj. Dzisiaj ludzie w duszy są w świecie umarłym albo w raju Bożym, no i tam czekają na zmartwychwstanie albo do życia wiecznego z Bogiem, albo na sąd ostateczny i na pójście do jeziora ognistego. Także tak jak już mówiłem, dzisiaj w jeziorze ognistym nikogo nie ma. Biblia uczy nas, że pierwszymi ci, którzy znajdą się w jeziorze ognistym, będzie zwierzę, czyli ten antychryst, który przyjdzie na świat, i fałszywy prorok, który będzie czynił cuda i znaki. To jest 19 rozdział Księgi Objawienia, 20 werset. Oni obaj zostaną wrzuceni żywcem do jeziora ognistego, gorącego siarką. Potem zostaje wrzucony tam diabeł. Gdy minie 1000 lat, gdy jeszcze zwiedzie narody i zaraz potem, gdy odbędzie się ten sąd ostateczny, o którym czytaliśmy, przed którym, no tak jak już mówiłem, staną wszyscy ci, którzy nie uwierzyli. Na tym sądzie ostatecznym będą właśnie też ci, których imiona nie zostały zapisane w Księdze Żywota. Więc niezależnie, czy człowiek za życia, nie wiem, miał bardzo dużo dobrych uczynków i trochę złych, ale jeżeli nie uwierzył Chrystusowi, jeżeli nie uwierzył Bogu, to i tak stanie na tym sądzie ostatecznym. Jeżeli jego imię nie zostało wpisane do Księgi Żywota, nie przejdzie tego sądu. Niezależnie ile dobrego zrobił, niezależnie ile, nie wiem, pieniędzy rozdał ubogim, jeżeli nie złożył zaufania Bogu, będzie osądzony na wieki i wrzucony do jeziora ognistego. Drugi list do Tesaloniczan też chciałbym jeszcze przywołać, tam jest pierwszy rozdział. Tam Biblia coś takiego mówi. Mówi o ogniu płomienistym, który jest karą dla tych, którzy nie poznali Boga oraz tym, którzy nie byli posłuszni Ewangelii Pana naszego Jezusa Chrystusa. Oni poniosą karę za tracenie wieczne, oddalenie od oblicza Pana i od mocy chwały Jego.
Gdy człowiek umiera, gdy wie, że nie złożył swego zaufania Bogu, gdy w duszy trafia właśnie do świata umarłych, to on już wie, że jest w tym miejscu, gdzie jest na wieki oddalony od Boga. Oczywiście czeka na ten sąd ostateczny. Natomiast jest to wszystko przerażające. Ta świadomość tego, że będę żył wiecznie w oddaleniu od Boga, będę żył wiecznie bez Boga, tak? W jeziorze ognistym, które jest miejscem wiecznej kary, męki, miejscem, gdzie jest siarka, jak to też opisuje Biblia. Jest to przerażające, dlatego też warto zastanowić się, w którym miejscu jestem w swoim życiu, czy złożyłem swoje życie Bogu, czy zaufałem Bogu, czy uwierzyłem Bogu w Jego ratunek, który ma dla mnie. A jeżeli tego nie zrobiłem, to muszę mieć tę świadomość, że życie wieczne spędzę w oddaleniu od Boga, w miejscu, które Biblia nazywa jeziorem ognistym. I ciągle mam czas, natomiast nie wiem, kiedy to moje życie się skończy i w każdej chwili Bóg może mnie odwołać z tego świata i potem już nie będzie ratunku. Nie ma żadnego czyśćca, nie ma możliwości niczego zmienić. Ratunek jest teraz, ratunek jest w tym momencie, bo ciągle trwa czas łaski, ciągle jest możliwe to, aby zostać zbawionym z naszych grzechów. Jest Pan Jezus Chrystus, jest ratunek i dobrze to przemyśleć, dobrze też zaufać Bogu, dobrze zaufać prawdom Ewangelii. Dlatego zachęcam, aby właśnie myśleć o swoim życiu, o tym też, gdzie spędzę swoją wieczność, bo ten czas tu na ziemi to jest pewna chwila. Oczywiście 70-80 lat wydaje się długo, ale te lata lecą rok za rokiem, czasem jakiś wypadek, czasem jakaś choroba i nas nie ma. Jesteśmy jak trawa, jak kwiat polny, jak to Biblia opisuje. Dzisiaj jesteśmy, jutro nas nie ma. Natomiast jest życie wieczne i pytanie, gdzie to życie wieczne spędzimy? No i czy właśnie patrząc na ten dzisiejszy fragment, czy naszym przeznaczeniem jest sąd ostateczny i jezioro ogniste?
Jeżeli nie zaufaliśmy Bogu, to tak właśnie jest, ale ciągle, tak mówię, jest czas, żeby jeszcze to zmienić. Także też zachęcam do przemyśleń, kiedy ten temat jest poruszony. Księga Objawienia, jeszcze 21 rozdział, 8 werset mówi coś takiego, że udziałem zaś bojaźliwych i niewierzących, i skalanych, i zabójców, i wszeteczników, i czarowników, i bałwochwalców, i wszystkich kłamców będzie jezioro płonące ogniem i siarką. To jest druga śmierć. No jest tu wymieniony szereg grzechów, w których ludzie tkwią, ale to jezioro ogniste jest też, tak mówię, no przede wszystkim dla każdego, kto nie złożył swego zaufania Bogu, bo tylko przez wiarę możemy być usprawiedliwieni. Nie dzieje się to przez uczynki, przez jakieś zasługi. Oczywiście uczynki są ważne, ale ważne dla Boga są tylko uczynki, które są dokonane w Bogu. Bo wszystkie inne uczynki, jak Biblia mówi, są uczynkami martwymi i dla Boga nie mają znaczenia. Uczynki są ważne, ale jeżeli są dokonane w Bogu, one też są świadectwem dla innych ludzi, bo ludzie potrzebują widzieć nasze zachowanie, jeżeli idziemy za Chrystusem. Potrzebują też widzieć te owoce, które my możemy przynosić. Natomiast przed Bogiem jesteśmy usprawiedliwieni z wiary. To Bóg widzi nasze serca, to Bóg widzi, czy złożyliśmy zaufanie Bogu, czy w tym momencie, tak, złożyliśmy zaufanie Panu Jezusowi Chrystusowi, bo na ten moment innej drogi zbawienia nie ma, jak tylko wiara w dzieło w Chrystusa i przyjęcie tej Bożej sprawiedliwości, która jest w Chrystusie. Także tyle na dzisiaj. Nagram jeszcze jeden ostatni odcinek, który będzie dotyczył tematu nowego nieba i nowej ziemi.